Siemaneczko, ja jestem Mrówa. Dzisiaj porozmawiamy o moich zawodach. Chcę Wam tutaj przybliżyć troszeczkę czas, jaki to będzie. Wrzesień na pewno. Jeszcze nie znamy dokładnej daty, bo to jeszcze jest kupa czasu, także wszystko Was będę informował na bieżąco. Jak wiecie, wystartuję ponownie na zawodach XPC. No i chciałbym tutaj dołożyć kilogramów. No i dzisiaj taka mała niespodzianka dla moich widzów. Dzisiaj wezmę sobie kartkę, wezmę kopertę. Napiszę kilogramy, które chciałbym podnieść. Zobaczymy, czy uda mi się to wszystko zrobić. Także otworzymy oczywiście tą kopertę po zawodach. Także jak na razie dzisiaj macie takiego luźnego vloga. Ja idę za chwileczkę sobie zaparzyć yerbkę i zaraz do Was wracam. No i jestem z yerbką. Musimy uzupełnić dawkę energii na cały dzień, jak to ja. No, wracając do zawodów, tak jak już wspomniałem, dzisiaj tutaj robimy takie małe moje wyzwanie. I dla Was otworzymy tą kopertę dopiero po zawodach. Nagram Wam filmik, zrobię podsumowanie zawodów i otworzymy kopertę. Zobaczymy, czy trafiłem z kilogramami. No to może tak. Biorę karteczkę. Na razie. Karteczkę, ja wam tu wszystko zasłonię, żebyście nie widzieli. Piszę kilogramy, ile chciałbym podnieść teraz na podejście, ile chciałbym zaliczyć. Zobaczymy. Ok. Wkładam kartkę. Wrzucamy do koperty, żeby nie było. Zaklejam. Mało. Ja wam powiem, że no dobra. Tak sobie polecimy, żeby nie było. Raz. Teraz sobie przykleimy drugi raz. Później po prostu rozerwiemy i żebyście nie mówili, że coś tu kręcę. Oczywiście.
O, dobra. To na bok. Mamy zalakowaną. Składam tą kopertę. Cyk. To idzie do szuflady. I dopiero widzimy się po zawodach. Także dzisiaj luźny vlog z Yerbką. Także zobaczymy. Wytrzymajcie za mnie kciuki. Będę wam rzucał tutaj na pewno co jakiś czas moje zmagania na siłowni. Ale nie tylko. Także wrócą sztuki walki na pewno. Jeszcze nie wiem kiedy, musi się troszeczkę zrobić ciepło i polecimy. Także nie tylko tym. O, już monitoring osiedlowy jest. <laughs> Zobaczcie, co tam się dzieje. <laughs> Piesek musi wszystko widzieć. No i dobra. Yerbka wypita. Jeszcze doleweczkę zrobimy, ale na spokojnie. Także mówię, wrzesień, otwieramy tą kopertę. To dzisiaj taki luźny vlog dla stałych widzów. Widzimy się za tydzień. No i zostawcie jakiś komentarz pod filmikiem. Ile kilogramów może być w tej kopercie? Ile mogę napisać? To wasze typy. Ile chciałbym podnieść? Ile sobie wypracuję przez ten cały okres? Także czekam na wasze komentarze i widzimy się za tydzień. Pozdrawiam serdecznie, Mrówa Master.